Ślisko.
Wiesz, kurwa, tak. Tak
No, ślisko, kurde. Nie, spoko, dam radę. Dam radę, myślę. Chyba. Czekaj, nie, nie, dam. O, dobra, jest, dzięki.
To taki glina taka.
Oj, dobrze, że nie wziąłem tych trampek.
No chyba byś.
No.
A co tych cieplaków chcieli wziąć?
Nie, trampki. Ale moja kobieta mi to wybiła z głowy.
Ten laser jest ci potrzebny? Chyba nie.
Potrzebny, daj. Dobra, idziemy.
Mariusz, widzisz, to wygląda jak rzeka płynęła.
Yy, tak, i wymyła, zgadzam się w stu procentach.
To jest taka półka do spania.
Rzeka, jak rzeka, po prostu yy, ten yy, deszcz.
No. Widzisz, idealny taki koryto, nie?
Tu można spać.
Mhm.
A tego spadku tu w ogóle nie było.
Nie było.
Się zastanawiam, co z tym rowkiem się stało.
Tutaj można spać.
Nie wiem. Nie, nie, ja bym nie chciał tu spać, dlatego że y, tu są jakieś tam grzyby, inna flora w powietrzu jest.
Już ci dzisiaj spał.
Nie chciałbym sobie zrobić dłuższe przebywanie, jak się nawet ma dobrą odporność.
Mówię ci, że my kurwa jesteśmy moje nie. Bo ja nie.
Stolcy jesteś.
Nie jesteśmy.
Czemu mi się włącza lampa?
Ania, znalazłem cię po dwudziestu czterech godzinach.
Dobrze.
Uratowana.
Zabrali nas chłopaki do czarnej dupy w środku Stolca.
Gdyby nie Paweł, to byśmy tu nie byli. On pierwszy tutaj znalazł to.
Uważaj, uważaj. No, on lubi czarne dziury. Coś jest nie tak z tym telefonem. Tylko nie też lampa.
Na wszystkich dużo ludzi.
Wow. Jaki grzyb.
Popatrz.
Zrób mu zdjęcie. To się nie niszczy.
Prawdopodobnie, no to, to jest obcy.
Ale
No.
Słuchajcie, no tutaj przychodzą zwierzęta, nasikają, zrobią kupę, a...
Ale patrz Mariusz, tego. Oni coś tu musieli robić. Wiesz czemu? Bo nie ma urobku w ogóle. O, tego połączenia tu nie było.
Mhm.
Widzisz, ani tu przelatówka, ani tego. Jakby to nawet był zawał, w urobku by to dużo leżało.
No tak, zgadzam się.
Oni coś tu musieli robić. Mi się wydaje, że oni stąd wzięli urobek, żeby poprawić tam kratę.
Być może.
Bo to była kupa tego leżało.
Mhm. To prawda.
Boże.
No ale to to śmieszne.
Ja muszę naprawić mój P trzydzieści, to koniecznie.
Ja mało apetyczny.
Co?
Teraz.
Czemu?
Numerek.
To proszę, kto idzie do bara, kto za bar.
Kolejny grzyb. W lesie.
Kto ma piwko?
Nie.
Piwko?
Nie ma nikt.
Ja nie mam.
Piwko?
Dobra. Ania, idź tam prosto.
Nieletnich nie obsługujemy.
Aha.
Czekaj,
A, to ten bar.
fajnie, nie?
<laughs>
Dyskotekowo.
No właśnie, daj mi to. Widać te światełka?
Widać, widać.
Ja zrobię mu bumeranga.
Słuchaj, Ania, zrobisz nam zdjęcie? Justyna, potrzymaj, ja z Agnieszką stanę.
Ja zrobię, czekaj. Ja muszę mu zrobić tego bumeranga, to zajebiście wygląda. Machaj ręką i tak.
Pedro, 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 Pedro. A nie, daj podkładkę coś na buź.
No.
Nie ma tu żadnej muzyki.
Zajebiste to.
Nie krzycz.
Podkład.
To jest, to jest impreza w słuchawkach.
Już? Chodź, idziemy tam. A nie, już?
Zostawimy.
Justynka, trzymaj drugą ręką to.
Nagrywaniem? Co?
Podkład muzyczny.
O, i nagrywaj nas, my idziemy. A Ania zrobi nam ze trzy fotki.
O, aż trzy.
To jest ten, jak w tym, jak, yy, no, no gdzie jest ta wieża u nas? No weź nie świeć mi prosto w ten e, obiektyw. No. W mieście, w Sobieskim, w Harcówce jest ta impreza w słuchawkach.
Aha. Aha, no.
Wchodzisz, a tam głucho. A wszyscy się bawią i masz tylko kolory.
No to ja muszę na to iść.
Musimy iść, bo ja byłam z tą, ja byłam z Kamilą na tym.
Musimy na to iść. No.
Ale to, to już zarobista impreza, nie?
Musimy na to iść.
Wybierasz se,
Ania, jesteśmy gotowi.
Czekaj, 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 niech on idzie, dobra.
wybierasz se stację.
Chciał się w kadry. Czekaj, nogi jego widać.
Ale ciemno.
Idziesz, Paweł. Nogi, no schyla się tam, no.
I buziaczki.
O, to jest petarda.
Poszło.
Dziękujemy. Dziękujemy.
A śmierdzi tu, nie?
No.
Ja chcę też takie.
Takim zaduchem takim.
<laughs> To idź.
Tam do góry, Paweł?
Patrz, jakie mi fajne zdjęcie.
No. Super. No to idź. To ci zrobię.
A to musi ktoś, a ty musisz świecić. A ktoś musi zrobić.
No jak, ty, jak ja tym nie świecę. Daj drugą rękę mam przecież.
A
<laughs> Przecież drugą rękę mam.
Gdzie my te rzeczy zostawiliśmy? Gdzieś tu po prawej, nie?
Tu są.
Tam chyba.
Bo, ale powiem ci, że ja bym się tu zgubiła, ja bym została tu.
Żeby nam nikt <clears throat> nie zajebał. A.
Ja bym miała
Czekaj, poczekaj, bo świecę sobie na razie.
atak paniki.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dajcie mi też.
Masz też kolorowe, spoko.
Czekaj. Bo straciłam palcem. Gdzie to jest?
Już?
Justyna, ty chcesz?
Nie.
No chodź ze mną.
Okej.
Dobrze.
To chyba, że Agnieszka zrobisz mi
To daj, tu teraz.
Agnieszka zrobi.
z Anią.
Ale co, że tylko kliknąć?
Tak, zdjęcie im zrobisz.
Musisz ustawić dobrze. I kliknąć.
Tak, tylko w ten przycisk, dobrze.
Czy ja ją pokieruję, bo jest ciemno.
No.
A ty masz światełko?
Ja, a nie, was ładnie widać.
Wiem, ale ona, żeby tu nie spadła. Uważaj, bo tu jest dół. Jak się schodzi w dół. W dół, pomału, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Właśnie mówię, że w dół, w dół, w dół. O. No, tak nisko tu, no to musisz wejść wyżej.
Dobra. Przygotowane. Raz. I dwa. Są dwa.
I mamy to.
Mamy, macie.
Dobra, to idziemy tam do nich, chodź misiu.
Tutaj mamy te.
Chodź, kochanie.
Najlepsza latarka.
<coughs> Paweł poszedł tu gdzieś do góry, nie?
No tam gdzieś świeci.
Luśka, tu masz te?
Nie, tam jest wyjście.
Sobie, to sobie tam wyłącz.
No, jak zwykle ma to w nosie, że zabrał całą latarkę.
Masz jeden, to mniejszą jest.
No fajne.
Mamy jedną na pół, masz się ze mną dzielić.
Pan Bóg powiedział, dziel się.
No. Żonę zostawić bez światła?
Idę, idę po się.
A ja idę po drugą latarkę, bo mam w plecaku. Tutaj gdzieś to jest, te graty nasze.
Zobacz. Powiem, że dużo się zmieniło.
Tak?
Przynajmniej tu jaskinia tak.
Misiu, potrzymaj chwilę.
Wsadzisz śrubokręt, zawali się wszystko.
Trzymaj. Ja sobie tutaj znajdę drugą latarkę.
Myślałem, że... Gdzie myślałem, że kiedyś będą zawały?
Słyszysz?
Co?
Wsadzisz śrubokręt i się zawali wszystko.
Nie, nie zobacz.
Nie.
Wymyślasz. Po co ci ten śrubokręt?
To na niedźwiedzie.
No nie, no pytam się grzecznie.
To tam są dużo takie listy.
Chcesz tam dotknąć?
Nie.
No. No to mówię, że trzeba uważać, bo nie wiadomo, gdzie stąpniesz.
Ja mam, miałem jedną
Stąpniesz i spadniesz.
A co ty chcesz, misiu?
latarkę tą.
No to ja mam latarkę otwartą, dawaj mi.
<clears throat> Tą moją?
Tu mam, tu mam w tym plecaku.
A nie, ja mam tą mocną taką.
A czy wąska, czy nie wąska, ważne, że świeci.
Powiedziałem mocną.
To dopiero ją teraz wyciągasz?
No.
Pawełku, gdzie ty
A nie.
Nie, bo trzymałem ją na kąpiel samą.
idziesz teraz? Ile ci to zajmie?
pięć minut, dziesięć.
No to nie ma na to czasu.
Kurwa. Dobra, mam. Mam moją. A to zostawię.
Będzie tu stukał. A co on tam chce zrobić?
No coś te dewastować.
Aha.
Nie wiem, ja znajdę.
Jeszcze
Wszyscy są grzeczni?
Nie.
ryzykuję swoim życiem.
Na pewno?
Jeszcze ryzykuję
Na pewno.
Nie no, ale tutaj się nie powinno
swoim.
Ania, grzeczna jesteś?
całe życie.
Jak w Madrycie.
A na długo usypia?
Idziemy, proszę?
Dawaj.
Na długo usypia?
Nie, musiałbym przetestować.
Pokaż.
Słyszysz, to się nie powinno stukać.
Jego przetest trzeba lizać. On tutaj przesadza.
Wyzwania.
Dobra, chodźcie, idziemy. Paweł prowadzi.
Masz tą latarkę dałeś?
Mam, mam, mam.
Wziąłeś?
Tam nie idę
Spoko, mam ręce.
Dobra, nie też nie.
w złe miejsce.
O.
Ania, masz ten.
Walił.
Jako. O.
Widzieliście jakieś drzewo, które rośnie bez światła?
Nie.
No właśnie.
To może korzeń.
Nie, drzewo.
Drzewo?
Tam daleko musimy iść?
Pestek.
Do góry?
Nie wiem. Nowa część jaskini. Ona nie była wcześniej otwarta.
Dalej nie jest otwarta, bo to są tacy ludzie, jak ty, robią tam dziurę wiecznie. I ryzykują.
Dokładnie tak jak mówisz.
Bo tam nie wiesz.
Ale patrzcie.
Zniszczą. No, zostawię.
To mnie ciekawi, Mariusz. Bo to są pestki, które wyrastają na roślinę.
Co? Proszę?
To jest pewien system korzeniowy.
Mhm.
Są listki, ale bez źródła światła.
To? No to ciekawe.
Tego nikt nie przyniósł.
No przyniósł, kochanie, pestki, jakie zostały przyniesione przez zwierzę, przez człowieka.
No ale to w ziemi rosną, tak?
Dobrze, to winogron nie rośnie.
No. Ale też mówiłem ci pięć lat temu, że to dojdzie do zawału.
Tam robiliśmy, zawaliło się.
Co?
Patrz.
No.
I to mocno, a my tam kąpaliśmy.
A, no ja ci mówiłem, że tam ty chciałeś w sufit walić, ja mówię, Mariusz, w sufit, nie?
Patrz. Patrz, patrz, patrz. Widzisz tam coś?
Ja tam nie idę. Ja pierdolę, ja idę pilnować rzeczy.
Kurwa.
<laughs>
No.
Nie, ja też tam nie idę.
Też się zawaliło.
Nie grzebiemy tam nic.
Nie, nie, ja już siedzę,
Nie, nie grzeb.
No nie, Mariusz.
ale ja wiem.
Nie, nie, tam nic nie grze, bo żeby to się nie zawaliło.
Naprawdę.
Nie, to nie, co ty?
Po prostu zawali i dziękujemy, będziemy tutaj siedzieć.
On będzie stukał.
Nie, nie, nie będziesz stukał.
Nie będzie stukał. Że jak to zobaczy, wy wiecie, jak to wyglądało.
Tak, wiemy.
Więc właśnie, no.
Wiemy.
Bo my nie wiemy i my na przykład byśmy powiedzieli...
By, powiem tak, jakby to się stało, jak my tam byliśmy, to byłoby po nas wszystkich.
No.
Przestań, Marcin, takie rzeczy gadać.
A było nas tam z sześć osób.
Idziecie za mną zobaczyć?
Tak, idźcie, dziewczyny.
Zobaczyć możemy, ale nic nie stukać. Naprawdę to się znowu zawaliło?
Tak.
No to dzięki.
Ale to się zawala raz.
Na pięć lat?
Wiecie, wie, wiecie, wiecie ile tu ludzi przychodzi?
Wiemy, wiemy, no ale w takich miejscach, wiesz.
No właśnie.
Kurwa, jak to ślisko. Sorry, rzeknę, ale naprawdę ślisko. Taka glina to jest, nie?
No właśnie.
Taka.
No nie, wyłącz te lampki, bo świecą.
Kurwa, nic nie To nie ja.
No to wyłącz, jak ją trzymasz.
Ale musi coś... Ania, wystarczy, że ją w dół skierujesz. I wtedy nie będzie ten.
Bo świeci co chwilę, co chwilę po gałach.
Kurwa, wolę na dupie.
No ona ma takie lesa. Ja musimy tam iść?
Właśnie.
Nie, nie musisz.
Jak w sumie to ja tam idę.
Możecie tam poczekać.
Dobra, niech Paweł tam idzie, jak chce.
To ja też tam idę.
Nie idę. Przepraszam,
Ja poszedłem śmiało, bez, bez światła.
Ślisko jak chuj, nie powiem.
Studnia, bo tam są szczury.
Mm.
Gdzie? O.
A tu coś zostało.
Tam jest czupakabra lub butelka, misiu. No mówiłem, że tu by się kij przydał. Strasznie ślisko.
Tak, tutaj tak.
Trzymaj, ja sobie tam pójdę.
Oho.
No ja pilnuję mojej siostry.
Może na wódkę.
Możecie wyjść tam w stronę bagaży.
Idźcie w stronę, idźcie w stronę światła.
No już przestań.
<laughs>
Bo jak ty się ślizgasz, to ja już mam mieszane uczucia.
No tak.
Ty.
U mnie ślizganie się źle kończy.
U ciebie z tym ślizganiem to jest patent.
Już szpagatu nie zrobię.
Ja tam zobaczyłam.
Tam też się zawali.
Weź.
Paweł, tylko nie, za, nie wpisiujcie, dobra? Za daleko.
Naprawdę nie stukaj w nic.
Nie, nie. Nic nie rób tam.
To nie jest śmieszne, my już hałas robimy.
Nie najpierw tam zobaczyć.
A nie, wiesz co, to co my kopaliśmy, to było tam.
Mariusz, ciszej.
Tam po lewej.
Też mi się tak wydaje.
Mhm. Pomyliliśmy ten, to co się tam zawaliło, to chyba było wcześniej, bo to co ten... Chodźcie dziewczyny, zejść. Zejdźcie, my wam pomożemy, pokażemy wam, gdzie kopaliśmy. Po, pomyliliśmy, bo to jest dosyć duża jaskinia.
Ale po co mi to wiedzieć?
O! O, Mariusz, to
Ale kopałeś, bo co?
Tak.
Bo ja mam na dupie zjechać.
Dajcie łapki. Chodźcie.
Nie.
Chodźcie. No chodźcie, chodźcie, chodźcie.
No ale ty nie bądź taki mądry, bo ty już jesteś tam.
To ja on coś krzyczy, stójcie.
Daj łapkę.
Przestań.
Stójcie.
Co, co tam, Paweł?
Stójcie mu.
Paweł.
A.
Chodź.
Coś okej.
No chodź.
No.
No
Możemy iść.
Śmiało.
Tak, Mariusz, to nie tak.
Ale po co tam? Iść jak zaraz.
No chodź.
Tam, będzie trzeba wchodzić.
Nie, bo...
Jezus Maria, czy ślisko.
To jest wszystko to samo.
Nie, nie, nie.
Nie, już nie
Masz szpagata, kurwa.
Dobra. Justyna, dam ci rękę. Poczekaj.
Czekaj, poczekaj, Pipa. Pipa, pipa.
A jaka odważna.
Już mam adrenalinę, ja już nie już jest
To jest tutaj połamać.
Bardzo ostrożnie, misiu.
Ja mam małe, krótkie nóżki i wcale nie mam zamiaru się szpagatami tutaj.
Przybyliśmy tu na swoich nóżkach.
Nie mam zamiaru się.
Ja się bardziej boję przejścia przez tą kropę.
Słuchajcie, a co się stanie, jak ktoś puści bąka?
Jestem.
<laughs> Żartuję.
Gdzie, ma, gdzie oni poszli wszyscy?
W lewo.
Jedni w prawo, drudzy w lewo.
Powolutku mi się.
Ja stoję tu na miejscu, nie widzę światła, więc...
Tam. No tam jest Paweł.
Tam jest Paweł?
Tak. Chodź. Tędy mi się. Lód? No to ładnie. To będzie prawdziwe morsowanie. Zobaczcie, jaka duża hala.
Tak, można dyskotekę zrobić.
Dyskotekę można zrobić tu. Tam Paweł.
Nie, lepiej nie.
Nie stąd. Ale zimno, nie? Bardzo zimno.
Nie wiem, czego to się rozbiera.
Misiu, spodziewałaś się, że to taka duża jaskinia jest?
Nie, ja się boję.
Wejdziemy tamtędy, chodźcie.
Słuchaj, to można było powiedzieć. Nie.
Tam w dół jest jakiś ten też.
Nie chciałabym mieć takiego przewodnika jak ty.
Nie?
No ale masz.
No masz.
W pakiecie, Justyna.
Nie zapłaciłabym ci ani grosza.
E, nie żartuj.
O!
Za takie wycieczkę, za takie wycieczkę to Paweł se liczył sto pięćdziesiąt złotych kiedyś.
Normalnie fajtery możemy się zrobić. Za jaką?
Nie no, żartuję przecież. Przypomnieli mi się ci z Rudawic Janowickich. Eksperci. O, jak ślisko.
O. O, panie chłopak.
Jesteś gotowy?
Tak. Jestem zwarty i gotowy. Patrzysz na żyłę, czy jest jakaś?
To jest dziura, Boże.
Tu są żyły.
Nie widziałam.
Czy jeszcze zostały, czy już zostały wykopane przez wszystkich?
Tak, on, to było tu po prawej. Pomyliło mi się wtedy.
Uwaga, chwila, moment, może właśnie zaglądać.
No właśnie, pierw jeśli jakąś dziurę.
No, to zobacz, jaka tam jest dziura.
No, dziękuję bardzo.
A tam ślisko pewnie. I dziura, ja tam nawet nie idę.
To jest to miejsce, Paweł?
Nie.
Ale zasypane?
Nie.
Zobacz, czy jest tam żyła.
No ale zobacz, ile tutaj jest tych drobnych, to nawet nie, idziemy stąd.
Tak, tak.
Paweł, nawet mi tam nie idzie, bo tam jest taka dziura, że masakra.
No.
Gdzie?
Tam nie
Tu, ale
No tu.
idź, ma Paweł.
masz takie ciżemki zasrańce.
Jej.
Paweł, ty musisz, wiesz, kontrakt.
Nie.
No, przepraszam.
Miśku, no co ty?
Kon...
Kocham was.
No nie, bo ty sobie łazisz jak chcesz, w dupie wszystkich masz i jeszcze prowadzisz mnie na to dziadostwo.
Jaka dziura, no dziękuję, wpadnę tam i pierdolę.
A mogę zrobić przegląd, gdzie masz ten? Bezpiecznie czy nie? Nie.
Bardzo ostrożnie.
Nie, idź wyżej, tu nie ma już takiego śliskiego, tam jest większy.
Nie, nie wiem, nie wiem, ja już mam w oczach strach.
Najgorzej chyba jak twoja podświadomość ci mówi. A chodź tutaj.
Zaraz, moment. O, Paweł! Oni tu niezły tunel wybudowali. Ja pierdolę. Już. Wszystko się klei. Jest taka wilgoć i glinka taka jakby. To pył. Tam, gdzie była żyła, misiu.
Mariusz, ślisko.
No dobrze, dobrze, spoko.
Mariusz, Mariusz, ja cię, ja cię proszę, no.
No ja wiem, wiem, przecież widzę, co tam.
Ale ja sobie też pójdę osobno na spacer.
Jak na spacer.
Tak, osobno.
On mi przypomina o relaksie.
Czemu?
Bo już mi ktoś ciśnienie podniósł.
Jak się mam, jak ja mam się zrelaksować, jak ja się stresuję?
Ty, ale tam ktoś wykuł normalnie. Nie widziałem końca tego tunelu.
Nie, nie, bo tam nie byłeś, ja tam byłem.
Byłeś w środku? Mm.
Uff, idziesz tam z dziewczynami?
Tak, ja idę do nich.
Ja idź to pilnuję ci, idę przejść.
No, dobrze.
W pokoju.
Powolutku.
Tędy? A dlaczego to jest to takie coś?
Chodźcie, idzie. To jest stempel. Tylko spróchniały.
Dziewczyny.
To było tych stempli kiedyś dużo, dużo więcej.
Ale gdzie właściwie my idziemy, bo ja nie wiem.
No idziemy tam, zanim o nich.
Ale tutaj jest tak bardzo stromo.
Poczekaj, poczekaj, momencik. Powoli idziemy tam do nich.
Ale tu no nie.
Tędy. Czekaj, ja może pierwszy przejdę.
Kurwa, tu ślisko.
O, poczekaj. Chodź za mną. Dziewczyny, idziemy do bagaży, napijemy się herbatki. Czas na herbatkę.
Chyba poszliśmy nie tam, gdzie trzeba, nie?
Tak, tędy.
Ale tam to chyba też można gdzieś dojść.
Paweł poszedł szukać żyły.
Weź mu powiedz, że ma nigdzie nie stukać.
Spokojnie, on ten.
Chyba jest...
Ale wiecie co, że jak mi się ten, jak się tu? Normalnie takim tym węglem. Węglem, panie, węglem!
Węgiel przywieźli.
Uwaga, bo tu ślisko.
Ja chyba nie lubię takich podróży.
No, to tu, tu jesteśmy raz. Już myślę, że więcej nie przyjdziemy, dlatego że ja chciałem koniecznie tu z tobą przyjść.
Znaczy ja mówię, że nie lubię takich podróży, że się muszę bać.
Się wykąpać.
No właśnie, ja zobaczyć super lubię, bo ja nie powiem, że nie, ale za długie
Ale wiesz, jeszcze można zobaczyć, ale
To nie są... To nie są...
siedzenie w tym miejscu wprawia mnie w po prostu strach, tak?
na moment pooglądać i tyle.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja też. Ja wam powiem, że tutaj słabo oddycham.
Uważaj na głowę tylko.
Dziękuję.
Uważaj, uważaj. A mówiłam, uważaj na głowę.
No, no, spoko. Nie, nie, nie uderzyłem się, ale dzięki za ten, bo ja mam...
A gdzie on poszedł, ten Paweł nasz?
Paweł, proszę się przyjść tam zobaczyć za, za tym swoim...
Mogliśmy chyba iść na drabinę. Ale on zacznie tam stukać, to Mariusz.
Ale, przepraszam, Paweł już tam stukał, spokojnie, Aga.
No.
Miśko, nie.
To jest dorosły facet, no bez przesady.
Hej. Ale tu przyszliśmy wszyscy.
No ale on przyszli,
On...
Nie, ja dlatego zwrócę mu uwagę, że przychodzimy razem, to przychodzimy razem,
przyszliśmy wszyscy właśnie. Jeżeli nikt się nie zgadza na jego stukanie, to nie powinien się...
Ale to, słuchajcie, to nie jest niebezpieczne, no on tu już kuł.
tak?
Tam wykuli, słuchajcie, tam wykuli cały tunel.
To, że on kur... sto razy możesz pójść za sto piątym, kurwa, coś się stanie.
Nic się nie stanie.
Może mówisz o światło?
No właśnie nie wiem, mogliśmy iść chyba na tamtędy.
Tak, musimy tu zejść.
Nie musielibyśmy tędy schodzić. Tym ślizgiem.
Czekajcie, ja zejdę pierwszy.
Ale kocie proszę, nie szkoda tam.
Bo to jest... Mi się wydaje, że tutaj jest za... Nie wiem, my żeśmy jakoś...
Stroną.
Tam jest wyjście, dobrze, dobrze. No tak, myśli, tak, ale...
Ale my żeśmy tamtędy chyba szli.
Czekaj, ja zejdę na kucaka.
Nie, nie, poczekaj.
Jednak dobrze chyba żeśmy szli.
Trzymaj, misiu.
On ja nie kojarzę już.
Albo dobra.
Nie, my szliśmy tu do góry.
A? Ale tamtędy mogliśmy iść. A, no to mogliśmy iść tamtędy też.
Dobra, dziewczyny. Spoko.
Da się zejść. Da się, da się.
Tutaj, trzymajcie się. Poczekaj, Justyna, nie schodź jeszcze, bo ja będę was nagrywał. Moment. Stójcie tam.
Tu jest kolejny.
No ja mam takie ręce. Węgiel.
No, już, śmiało. Trzymamy się, po lewej są kamienie.
Okej. Udało się. Okej. Okay. Już to jakoś nie układa.
No, tu generalnie są takie rzeczy, że można się wybrudzić.
Ja zeszłam.
Moreczka, panie. Ja wolę wiesz, krakiem, żeby się nie zrobić.
Mhm.
Bo to jest mega ślisko. O.
Dobra.
Okej.
No, ho, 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 tup, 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 tup.
Lecę, lecę, lecę.
Tu o, tu są graty, nalejemy sobie herbatki, wypijemy sobie i czekamy na Pawła.
Też, że już nie ma tego.